Możliwość sprawdzenia gdzieś tutaj stanu baterii? Czy się nie włączy?
Info.
Ale on się w ogóle nie włącza.
Rozładowana bateria.
Dzień dobry. Serdecznie witamy. Serdecznie witamy wszystkich miłych gości na przedstawieniu przygotowanym przez klasę czwartą B. Zaprosiliśmy Was na króciutkie przedstawienie na podstawie wiersza Ewy Szelburg-Zarembiny pod tytułem Kot w butach. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy.
Jadą wozy przez groble, przez łąkę. Wiozą żyto, pszenicę na mąkę. Wiozą jęczmień i proso na kaszę. Miel młynarzu, a prędko miel wasze. Całe dzionki i noce młyn nad wodą turkoce. Woda koło obraca, bez ustanku wre praca. Młynarzowi pomagają dzieci. Syn najstarszy, syn średni i najmłodszy trzeci. Dobrze było żyć we młynie z turkocącym kołem. Dobrze było we dnie, w nocy tak pracować z połem. Ale oto się zdarzyło, co się nieraz zdarza. Przyszła śmierć, by zabrać z sobą starego młynarza. A gdy ojca już nie było, dzielili się z połem trzej synowie.
Ja zabiorę młyn, łąkę i pole.
Ja wezmę złoto i futra sobole.
Drogi bracie, to sam widzisz, że nie dostajesz majątku zacie.
Choć to jest stary kot ojców, który już nie może łowić myszy ani szczurów w młynie i w komorze. Nic nam po nim. Ty weź, Jaśku, tego darmo wiatru, może się do czegoś nada.
Niźli ziemię, niźli stroje, niżeli wór złota, lepiej dostać przyjaciela, choćby tylko kota, więc go wezmę. Lecz kot bury, posłuchajcie, nie był zwykłym kotem. 10 lat go znali we wsi, nikt nie wiedział o tym. Że ten kot był kotem z bajki, mówił ludzką mową. Więc do Jaśka kot bajkowy szepnął słowo w słowo.
Nie zazdrościsz swoim braciom ojcowych dostatków, tylko mnie, starego kota, wziąłeś na ostatku? Chodź, mój kocie, tylko ty mi pozostałeś. Resztę się i bracia pewnie już słyszałeś.
Będę się tobą opiekować, boś jest chłopiec dobry i ja od dzisiejszego dnia będę dla ciebie szczodry. Od dziś słuchaj mnie we wszystkim, niech cię nic nie dziwi, a będziemy obaj, chłopcze, zobaczysz, szczęśliwi.
Co mam robić? Co to znaczy? Kot do mnie przemówił? Do tej pory przecież zawsze tylko myszy łowił.
Idź na jarmark, kup mi torbę myśliwską i buty, a but każdy niechaj będzie podkówką podkuty.
Proszę, kocie, jak chciałeś, zrobiłem. Torbę, buty i kapelusz tobie dziś kupiłem.
Za to, Jaśku, składam ci mój ukłon głęboki. Nie marnujmy zatem czasu, chodźmy w świat szeroki. Za to, że wziąłeś mnie na ostatku i nie zazdrościsz braciom ojcowych dostatków, odwdzięczę ci się, odwdzięczę ci się za wszystko.
No i proszę, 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 poczciwe kocisko.
Jaśku miły, coś ci powiem, przyjacielu drogi. Idź i wykąp tam w jeziorze swe zmoczone nogi.
Chętnie, lecz ty chyba wody zbyt nie lubisz, kocie.
Prawdę mówi, nie chcę siedzieć w błocie. Ty się kąp, mój Jasieńku, a ja zaś tymczasem na przepiórki zapoluję, o tam, tam pod lasem.
Nareszcie mam to. Mam sposób. Mam plan nad planami.
Panie królu, stój, stój, proszę, zlituj się nad nami.
Witaj, mości królu. Oto niosę ci trzy turki od mojego pana. Każda tusta sama w usta wejdzie bez podlania.
Ale biada, mości królu, pan mój jest w obieży, z wojewodą go wrzucili, odarszy z odzieży.
Masz tu szaty i siadajcie do karety. Kocie i człowieczku. Gdzie cię podwieźć mam, młodzieńcze?
Sam król ci to rzecze.
Gdzie twój dom rodzinny?
Nie bądźże dziecinny. Pan mój mieszka w tym zamczysku, co na górze stoi. Stąd o widać złotę wieżę.
W głowie mi się troi.
Swoje młodzieńcze Szwajcaria. Krzyk ulegnie Zosi.
Nie odmawiam, mości królu, gdy ktoś ładnie prosi.
Kot biegł pieszo i karetę wyprzedził o mile, aż napotkał tłum żniwiarzy w złotym zboża pyle. Tym żniwiarzom ze zdziwienia aż się włosy jeżą. Patrzą wszyscy w jego stronę i oczom nie wierzą.
Kot, kot, kot w butach, o, kot w butach.
Co za dziwo!
Hej, żniwiarze, za chwilę będzie tu jechał król w złotej karecie. Gdy zapyta, czyje to są pola, wy mu odpowiecie. To są łany księcia Jana, wielce bogatego pana.
Jestem już, powtórzcie.
Księcia Jana, wielmożnego pana.
Na szkód nie czekając, skacze miedzą, a tak szybko, jakby skakał zając. I kot w butach biegnie dalej, biegnie prostą drogą, a te buty z podkówkami niosą go, jak mogą. Przybiegł wreszcie do wrót zamku, łapką stuk we wrota, a mieszkał tam czarnoksiężnik. Wyszedł, ujrzał kota.
Co tu robisz, kocie w butach? Czego szukasz między nami?
Rzecz ci powiem niezbyt miłą. Źle z czarownikami. Po nowości, czarowniku, tak mówią we świecie. Już nie umiesz robić czarów, lada małe dziecię. Kpi z ciebie, a mnie także śmieszne się wydaje, że ty jeszcze mieszkasz w tym zamku i rządzisz tu krajem.
Co? Jak śmiesz roznosić te potwarze? To jest, kocie, niebezpieczna gra. Ja ci pokażę.
Opatrzcie go, lwem nie sztuka zostać. Lew jest duży, lepiej małej myszki spróbuj przybrać postać. Ale tego nie potrafisz, proszę jegomości.
Co on bredzi? Jak mnie to gadanie złości. Wszystko mogę, umiem wszystko. Oj, durne kocisko.
Nie docenił widać zbytnio czarnoksiężnik kota. To rozumiem, to nazywa się dobra robota.
Mruczy kot sam z siebie rady, a już w zamku wrota wtacza się kareta z królem, z Jaśkiem i z królewną.
No ucieszę ja ich wszystkich, ucieszę na pewno.
Czyj ten zamek, kocie w butach?
Nasz! On jest i kwita, niech podziwia nasze włości ta królewska świta. Książę Janie, ugość króla, królewnę i lud. Masz napitków i jedzenia tutaj w zamku w bród.
Hola! Hola, bury kocie! Zbójcy mnie nie napadali, nie moje to łany, a i nie mój także zamek stoi tutaj zbudowany. Ja nie jestem księciem, który chadza w srebrze, w złocie. Jestem za to dość solidny w młynarskiej robocie.
Ja daruję ci go chętnie, ładnie położony. Już schrupałem czarownika, nie wróci w te strony. Teraz możesz ty, Jasieńku, wziąć sobie te włości.
Złą przysługę chcesz mi oddać, przyjacielu kocie? Są tu ludzie, co stracili siły na robocie w służbie tego czarownika. Oni wezmą sobie wszystko.
A co my, biedacy?
Jestem zwykłym młynarczykiem i biednym sierotą. Nie chcę w błąd wprowadzać ludzi, choćby i za złoto. Dosyć ciebie już słuchałem. Oszustw nie chcę więcej. Zapracuję na nas obu. Patrz, mam silne ręce. Czyś zrozumiał, kocie w butach?
Dobrze, Jaśku, zrobię, jak chcesz. Daję kocie słowo. Postaram się być posłuszny. Będzie honorowo.
Miły Jaśku, chodź na chwilę, mam jakiś żarcik. Mam nadzieję, nie odmówisz mi królewnie Zosi.
Ci powiem miło, mój królu i panie. Gdzie jest dwoje młodych, ładnych, tam bywa kochanie.
Gdy tak patrzę na tych dwoje, to rozumiem wszystko. Widzi mi się kocie w butach, będzie wesołosko.
Na dworze u dziadka króla kot w butach wnuczęta lula. A że lubi zmyślać, gadać, musi bajki opowiadać. W bajkach zmyślać to nie grzech, a dzieciakom z tego śmiech.
Dziękujemy bardzo. Fajna opowieść, cieszę się niezmiernie. Ja chciałabym jeszcze dopowiedzieć, tylko to już tak dla dorosłych. Scenariusz do tego przedstawienia na podstawie wiersza napisały dziewczynki z klasy czwartej B. Stroje przygotowywali sami, przy pomocy rodziców oczywiście.
Sam sobie wziąłem.
Dekoracje przygotowali, pomogli nam zrobić uczniowie z klasy trzeciej A, Mateusz i Szymon. Dziękujemy bardzo. Pomagali nam również w odbywaniu prób. Mateusz nawet próbował samodzielnie ćwiczyć troszeczkę z dziećmi. Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy. Ja też chciałam powiedzieć kilka słów. Moi drodzy, ja w imieniu nas wszystkich chciałam bardzo podziękować artystom. Słuchajcie, było to niesamowite doświadczenie. No, wspaniała gra aktorska, jestem pod dużym wrażeniem. Aż Pięknie się robi, kiedy pomyślę, co to będzie, kiedy będziecie mieli po 15 lat, jacy z was będą aktorzy. Coś niesamowitego. Brawo, brawo. Jeszcze raz wielkie brawo. Ale również chciałam podziękować waszej pani za to, że nad wszystkim czuwała i pomagała wam w tej pracy. Wielkie brawa dla całego zespołu. Dziękuję wam serdecznie.
A my dziękujemy za zaproszenie, że pamiętaliście o nas.
Było nam miło, że przyszliście obejrzeć nasze małe przedstawienie.
Co się mówi?
Gdzie?